Hello ladies and gentlemen!
Nie wiem. Trema, kurwa.
<laughs> To jest Paweł.
Cześć. Jestem Paweł.
A my dzisiaj będziemy robić jedzenie Army food. I to jest jedzenie, które jedzą żołnierze, jak są na wojnie, albo na poligonie, albo coś takiego. Zobaczmy, co mamy w środku. Podgrzewacz. Tu mamy wersję dla wegetarianinów, więc tu <laughs> mamy warzywną lasagne, łyżkę,
Gruszki.
gruszki. <laughs> Ej, można nawet komuś to wysłać. Jakieś ciasto i chleb. No, musimy załatwić wodę, tak?
Mogę w ogóle siedzieć, czy nie?
No może w
Kamera włączona.
Możesz.
Nie.
końcu rozwiklaliśmy, jak to się używa?
Tak.
Tu chyba piratujemy.
Jak to się używa?
Otwieramy.
Tutaj czy tu?
Mhm.
Ej!
Tu?
Obojętnie.
Trzy, cztery.
Krystian doszedł do wniosku ogólnie, że to się...
Dobra, już jest trzy, cztery, już się nagrywa.
Już przecież nagrywa się, ziom.
Ty, Kasper, idź może spać, bo jutro do szkoły idziesz.
Jej! I tu wlewamy wody, tak?
A skąd wiesz, że to ten pies? Przynieś szklankę, ziom.
No, przyniesiesz szklankę? Proszę. Dziękuję. To tu mamy lasagne dla wegetarianinów. Przez moje tipsy nie mogę otworzyć, <laughs> proszę pomóc.
Może ja to zrobię.
Może y, ten scyzoryk MacGyvera.
A patrz, radzi
Trochę, dojecha,
Prawdziwy
sobie chłopak.
trochę dojechany przez grill ostatnio.
MacGyver nie potrzebuje, kurwa.
Czemuś go nie umył? Co to jest?
Lasagna. To jest pewnie lasagna. Wegetariańska.
Dobra, przyniósł szklankę.
Tak, dzięki, ziom.
<laughs> Włóż do środka. A ile tego?
Na jedno może. Żeby tylko jedno działało. Żeby na resztę starczyło.
No i, no i minimalnie więcej.
A nie, nie, na resztę nie trzeba.
Na pilsu też nie?
Ale minimalnie, nie dużo.
Widziałeś to?
I starczy. Po tym.
I to od wody ma się odpalić, kurde.
No nie wiem.
Znaczy to się nie będzie odpalać, to się powinno grzać.
Co teraz będziemy robić?
No właśnie nie wiem, ciocia.
I to trzeba położyć tak pod kątem.
Teraz będziemy czekać.
Co będę robić, kiedy będę czekać?
Dobra, to niech to się nagrzewa, a my przejdziemy do...
Do instrukcji.
Czegoś jadalnego.
Do picia.
<laughs> do instrukcji.
Czegoś jadalnego bez podgrzewacza.
To niszczenie.
A może do tego, do tych gruszek.
Pils. Też jestem za.
Miałeś się nie odzywać. Wsadzane było raz.
Bo to wiadomo, że się tego nie...
Ej, tu ma jakieś gluty w środku.
Dlaczego?
Daj mi dotknąć.
Już, bo nie umiesz się zachować. Prosili cię o ciszę.
To są kurwa gruszki.
No.
Kurde.
Gruszki.
W takim syropie jak ten. W takich puszkach są, nie? No to bez niczego.
To może razem z chlebem to zjemy.
Gruszki z chlebem. Nie sądzę.
Z ciastem. To może z ciastem.
Z ciastem. Z ciastem bardziej pasuje.
<laughs> Jakie gówno, ej, nie, chyba nie.
Nie.
Ale to jest tylko taka...
Pyszne?
Co to jest?
To jest, to jest żeby wilgoci nie ciągnęło.
Do not eat. Aha.
W drugą stronę, no.
Nie no, w sumie to dobre.
Ej! No!
Nawet idzie zjeść.
Nie no, spoko.
Aha, ale suche strasznie.
Suche, no.
Popiłby.
Gruszki sobie do tego dajcie.
To będzie dobre.
O fuj.
Ej, nie jest złe.
Mówiłem, to będzie dobre.
No spróbuj.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
<laughs> Ta, ta łyżka jest po prostu zajebista. Ej.
A macie ten? To ciepłe?
Nie, to nie. Ej, faktycznie? Z dołu, ej, dotknij sobie spod spodu, jest gorące.
Co to jest?
Gruszki.
Nie.
Nie chcesz?
Spróbuj.
Niezłe.
A to jest owoce dobre.
No owoce po prostu pokrojone.
Nie.
Gówno wychodzi.
Pul?
A! <laughs>
Okej.
Jeszcze tego chlebek otworzę.
Może wymieszać to trochę. A chlebek też trzeba.
Really?
Chlebek.
<laughs>
Chlebek.
Jest dobrze.
Dobra.
Nie zginiemy.
Ale ma kształt? No dajesz, Paweł. Chlebek pociśnij.
Chujowe. Niedobre.
Jak chlebek.
Niedobre, ale wcina dalej, no nie?
<laughs> Głodny jest.
Już lepsze? <laughs>
<laughs> No dawaj spróbować.
Dobre.
Może patrz się do kamery, bo ja może... <laughs> Wszyscy chcą zobaczyć twoje reakcje.
Nie, jest dobre. Smakuje jak
A nie, co takie oczy zrobiłaś?
koncentrat pomidorowy z makaronem, nie?
No.
Nic innego nie czuć w tym.
No. Ale ten makaron jest taki gorzki trochę.
Odbier...
Ale co trzeba przyznać, nie jest to takie złe, jakby się mogło wydawać.
Na wojnie na pewno ludzie nie zginą z głodu.
No.
Da się zjeść.
Da się zjeść.
Nie, ogólnie dla mnie najlepsze było ciasto, nie?
No. Ciasto było takie słodkie, ale to znowu było suche.
A dla mnie gruszka.
Mhm.
Gruszka była chyba jedna z najlepszych.
No akurat nie lubię gruszek.
Jak cukier z żelatyną smakowało. Trochę.
Ja sobie jeszcze zjem. <laughs>
A chleb?
Jeden posiłek ma około tysiąc trzysta kalorii, nie? To masz dość dużo.
Bo w jedzeniu wojskowym nie chodzi głównie o smak, tylko żeby mieć siłę, nie?
No tak. Ale zobacz, tłuszczu zero.
Jak jesteście zainteresowani spróbowaniem takiego żarcia, to możecie to kupić na eBayu albo na Allegro. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się Wam podobało. Zapraszam do subskrypcji i polubienia tego filmiku.
Kichi T V.
Brawo. A także do skomentowania i udostępniania na Facebooku. Bye bye!